Jesteśmy w szkole podstawowej w Ruścu, gdzie trwają pierwsze integracyjne warsztaty wakacyjne.
Ze stowarzyszeniem mm, współpracuję od samego początku chyba, czyli mm, od dwa tysiące dziewiątego roku.
Co sprawia Ci największą radość w tej pracy?
Szczęście i uśmiech tych dzieci, które, którym mogę pomagać. Jest to jakoś, jak, fajna też zabawa jakoś z tymi też dziećmi. No warto pomagać w taki sposób, żeby te dzieci nie czuły się jakby osamotnione z tym, że są chore.
Warsztaty wakacyjne, integracyjne warsztaty wakacyjne Napełniaj akumulatory tęczową energią są organizowane przez Stowarzyszenie Szlakiem Tęczy po raz pierwszy. Chcemy tu bardzo podziękować gminie i panu wójtowi Januszowi Grzybowi przede wszystkim, że pozwolił nam skorzystać nieodpłatnie ze szkoły oraz że dostaliśmy częściowe dofinansowanie z gminy. I chcieliśmy, żeby te warsztaty były takim czasem wytchnienia dla rodziców dzieci niepełnosprawnych, a jednocześnie, żeby były też dla dzieci takim atrakcyjnym spędzeniem czasu, żeby nie siedziały zamknięte w czterech ścianach domu, nie nudziły się. I rzeczywiście był to strzał w dziesiątkę, ponieważ dzieci są tutaj bardzo zadowolone, ponieważ połączyliśmy zarówno zabawę, edukację, jest tutaj nauka samoobsługi, zachowania się przy stole dla naszych dzieci, ale również jest rehabilitacja, czyli są masaże, jest integracja sensoryczna i nasze dzieci tutaj nieodpłatnie korzystają z tych zajęć, a żeby właśnie mogły korzystać nie, nieodpłatnie, to ustaliliśmy tak, że rodzice pełnią tutaj dyżury jako wolontariusze i po prostu pomagają nam w prowadzeniu tych warsztatów. Chcieliśmy po prostu zaprezentować tutaj mieszkańcom gminy, że są takie warsztaty i że myślę, że to jest, to są pierwsze, ale na pewno nie ostatnie. I dosyć istotną sprawą jest to, żebyśmy rzeczywiście mieli fundusze na organizację takich warsztatów, bo my opiekujemy się dziećmi niepełnosprawnymi i myślę, że wiemy, jak to robić.
Kto może skorzystać z takiej formy warsztatów?
Tutaj przede wszystkim to, myślę, mają prawo mieszkańcy gminy, dzieci niepełnosprawne z orzeczeniami, no i członkowie stowarzyszenia, podopieczni Stowarzyszenia Szlakiem Tęczy. I myślę, że dla dzieci niepełnosprawnych często jest to też jakby podbudowywanie własnej wartości, że one potrafią coś zrobić. To jest fantastyczna sprawa, kiedy dziecko się przekona, że ono może samo coś zrobić. To jest no, niesamowita radość w oczach tych dzieci, kiedy im się coś uda.
Dzieci korzystają z zajęć w grupie. Jest to naprawdę duża radość. Bardzo się cieszą, że mogą z dziećmi chorymi również przebywać. Myślę, że moja córka akurat nie ma jakiegoś ciężkiego upośledzenia, więc To, że moje dzieci mają szansę przebywać z dziećmi ciężej chorymi, też jest takie ym, z dużą nauką dla nich, tak?
Olku, na każdy dzień tygodnia zaplan- zaplanowana jest praca plastyczna. Czy mógłbyś opowiedzieć o tych pracach?
Codziennie staramy się tutaj robić inną lekcję tym dzieciom. W zeszłym tygodniu w poniedziałek mieliśmy lekcję o bezpiecznych wakacjach, we wtorek lekcja o morzu, w środę o górach.
Chciałam podziękować jeszcze raz panu wójtowi za to, że zawierzył w nasze przedsięwzięcie, że uwierzył w naszą organizację, że podołamy temu przedsięwzięciu, które nie jest rzeczą prostą zorganizować dwa tygodnie pełnych warsztatów dla dzieci, które są niepełnosprawne i ta niepełnosprawność jest różna.
A uśmiech i szczęście naszych pociech to dla nas największa radość.